Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o takim bardzo trudnym aspekcie mężczyzn, którym dzisiaj są rozwody, to jak one się wydarzają i dlatego moim gościem jest mecenas Tomasz Tomaszczyk. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Dobra, już przechodzimy na ty, nie będziemy lecili w ten sposób. Prowadzę na Facebooku i na Instagramie profil z poradami dotyczącymi prawa rodzinnego skierowanymi do mężczyzn i żeby było wiadomo, o co chodzi, nazwany ten profil jest Męski Rozwód.
Mhm.
A później przychodzą mi panie i mówią, że profil jest bardzo jednostronny i dlaczego nie ma niczego dla pani. No cóż, no bo panowie dość często gorzej sobie radzą w świadomości sytuacyjnej, co ich właściwie czeka i gdzie i dlaczego.
<laughs> Ja mam bardzo podobne doświadczenie. Pracuję z mężczyznami, tak naprawdę mam kontakt z ponad 1000 mężczyzn tygodniowo na podstawie różnych webinarów, różnych męskich grup, które prowadzę. No i muszę przyznać, że no nie wiem, albo do mnie tylko trafiają ci mężczyźni, ale większość ma olbrzymie problemy, jest w ogóle nieprzygotowana do rozwodu, całkowicie zaskoczona tym wszystkim, jak to się potem toczy. Bardzo często za długo byli w relacjach, w których w ogóle nie było miłości, nie byli szanowani i tak dalej. I często do tego rozwodu albo już ta małżonka znajduje sobie nowego faceta, odchodzi, składa pozew, albo w ogóle ma tego faceta, ale nikt o tym nie wie i składa pozew, albo ma dość z różnych powodów i składa ten pozew i wiem, że ci mężczyźni są no załamani tą całą sytuacją, w ogóle na to nieprzygotowani, zaskoczeni i potem szalenie naiwni w tym, jak prowadzą te rzeczy. Jak to wygląda tak z twojej praktycznej wiedzy codziennego funkcjonowania i prowadzenia ich?
Najczęstszą przyczyną rozwodów jest to, że partnerka ma dość swojego partnera i ona do tej decyzji dojrzewa przez bardzo długi okres czasu. Dość często ta decyzja wypływa z tego, że ona tego nie czuje. Jak ona tego nie czuje, no to zaczyna mieć do niego urazę. Jak zaczyna mieć do niego urazę, to zaczyna ją sobie uzasadniać. No i jeżeli ona ją sobie bardzo mocno uzasadni, a do tego jeszcze trafi w różne środowiska, które tłumaczą, co to jest przemoc, no to z tego może pójść wyjść coś bardzo, bardzo niefajnego. Ja czasami żartuję, że przy takim rozwodzie z komplikacjami oskarżenie o przemoc psychiczną i ekonomiczną to jest niejako standard. Przy czym pani obejrzała parę coachyń czy też coachów w internecie, no i dowiedziała się, że przemocą jest chociażby to, że kiedy ona na niego krzyczała, to on zaczął na nią krzyczeć w drugą stronę, albo że on nie rozumiał jej potrzeb, albo mój ulubiony przypadek w przypadku przemocy ekonomicznej, kiedy mąż popłacił wszystkie kredyty, nie dokładał więcej pieniędzy do budżetu domowego, bo już nie miał.
Mhm.
Więc oskarżenia to jedna rzecz.
Mężczyźni, którzy dość często traktują te oskarżenia tak, jakby już z samego faktu oskarżenia byli skazani, to druga rzecz. A trzecia rzecz, co na końcu z tym wszystkim może zrobić sąd, bo wbrew wyobrażeniu ten sąd za dużo zrobić nie może. To wszystko też bierze się z tego, że w sprawach rodzinnych nie za bardzo chodzi o sprawiedliwość, tylko, jak to ładnie można ująć, o naczelną zasadę prawa rodzinnego, czyli dobro dziecka.
No tak, no ale tym dobrem dziecka naprawdę można grać i często wydaje się, że <laughs> wybierane jest dobro dziecka, ale w sumie koniec końców wszyscy niesamowicie cierpią, bo ja mam dużo takich przypadków mężczyzn, gdzie jest stosowana alienacja rodzicielska, gdzie ten ojciec był naprawdę zazwyczaj, bo ja pracuję z miłymi facetami, więc to są poczciwi, dobrzy mężczyźni, którzy dbali, przyjeżdżali, zajmowali się dziećmi, jeździli na wakacje, naprawdę się oddawali temu wszystkiemu i nagle się okazuje, że dla dobra dziecka to jest tak wszystko <laughs> rozgrywane, że on nie widzi dzieci po 2, 3, 4 miesiące, nie ma z nimi kontaktu i nagle ta cała transformacja ich życia jest tak niesamowicie krzywdząca i niszcząca relację tego ojca z dzieckiem, że w sumie gdzie jest to dobro dziecka w tym wszystkim?
Dobro dziecka jest schowane za tym, co właściwie bestia, maszyna może z tym wszystkim zrobić. No więc tak, jak konstruowaliśmy prawo, to wymyśliliśmy masę narzędzi, aby zagwarantować dziecku byt materialny.
Mhm.
Dlatego alimenty są egzekwowane chyba nawet bardziej surowo niż podatki.
Tak.
To jest jedyny dług obok podatków, za który można pójść siedzieć tak na dobrą sprawę, no bo nie ma więzienia za długi, chyba że wisi się pieniądze skarbowi państwa, albo właśnie zalega się ze świadczeniami alimentacyjnymi. Minister Ziobro doprowadził do nowelizacji kodeksu karnego w tą stronę, żeby przesłanką uporczywej niealimentacji była zaległość za 3 miesiące. Za niealimentację mogą zabrać ci prawo jazdy w pewnych określonych warunkach. Za niealimentację może cię spotkać cała masa nieprzyjemnych rzeczy. No ale teraz, więc to można dość szybko załatwić, mamy zabezpieczenie, całą tą resztę. No a teraz kwestia kontaktów i zadbania o więź z drugim rodzicem. No zazwyczaj mamy nie dochodzą do wniosku, że nie dam temu ojcu kontaktu z dzieckiem, o tak, bo tak sobie to wymyśliłam. Zazwyczaj mamy dochodzą do wniosku, że ona nie da mu tych kontaktów z tym dzieckiem, bo on jest, uwaga, niedobry. Dlaczego jest niedobry? Bo dość często jest przemocowy. Jeżeli twierdzi o alienacji rodzicielskiej, no to planuje stosować przemoc postseparacyjną. Sąd nie ma możliwości postawić nad tymi ludźmi nawet kuratora czy kogokolwiek, kto będzie stał przy każdej minucie kontaktu. To znaczy w niektórych sprawach stawia tego kuratora, ale no ogólnie przy wszystkich ludziach nie da się postawić, bo zasobów nie starczy, więc trzeba sprawić, żeby ci ludzie się dogadali. No i tutaj mężczyźni zderzają się z taką sytuacją, że są pooskarżani o całą masę różnych rzeczy, powytaczane są przeciwko nim różne działa. Sąd widzi, że nie do końca jest to prawda i wysyła do niego komunikat: proszę ze względu na dziecko, dobro dziecka z nią się dogadać. No ale ona nie chce się ze mną dogadać i tutaj wysuwa kolejne oskarżenia. Proszę pana, proszę być dorosłym i proszę się z nią dogadać. Państwo powinniście się ze sobą dogadać, bo macie dziecko.
Mhm.
No ale w domyśle, no.
No tak, no ci mężczyźni często nie mają zasobów psychicznych i emocjonalnych, bo to, co się wydarza, już jest dla nich i finansowych, <laughs> tak, i to, co się wydarza, już jest dla nich tak przytłaczające i przerażające, że i często są no jakby tacy emocjonalnie w takim miejscu, że nie mogą wierzyć, że to się dzieje, nie mogą wierzyć, że dzieciom to jest robione, że dzieci się używa do grania nimi, żeby się troszeczkę wyżyć na mężczyźnie.
I finansowych to też jest problemem.
Ja mam takie w ogóle moją osobistą obserwację, że kobiety rzeczywiście pozostają długo w związkach, w których nie są szczęśliwe. Nie? I ten proces, o którym ty mówiłeś, że coraz bardziej to do nich dociera i one w tym długo są.
Tak.
Swoją drogą one wysyłają mężczyznom informację, że zbliża się do odejścia i niestety duża część mężczyzn ignoruje te informacje, bo
No stąd jest główne źródło problemu.
dokładnie, wydawało im się, że ona 10 lat marudziła i się nic nie wydarzyło, to jak dalej marudzi, to się nic nie wydarzy. Mężczyźni nie zdają sobie sprawy z tych różnych etapów życia kobiet i że koło 35 roku życia jednak kobietom się tak zmienia mental, że te rzeczy, które były wcześniej do zaakceptowania, potem już przestają być do zaakceptowania.
Oj, masz możliwość zmiany koło 30, koło 40 i w okolicach menopauzy. Tam też nagle się okazuje, że ten mąż, który był do tej pory akceptowalny, nagle staje się zupełnie nieakceptowalny.
Tak. Ale chcę powiedzieć, że ponieważ kobiety też pozostają za długo w relacjach, w których cierpią, to duża, tak mi się wydaje, że te kobiety potem, jak już się rozchodzą z tymi mężczyznami, to chcą sobie odreagować te lata cierpienia, gdzie ona zmarnowała swoje życie, bo mogła być z kimś innym szczęśliwa, a siedziała przy nim i potem jest totalna destrukcja. I takie niszczenie tego mężczyzny już włącznie z niszczeniem biznesu, zwłaszcza jak mają wspólne biznesy i nagle robią ruchy wbrew biznesowe, które powodują, że firma traci, że to wszystko się rozpada, tylko po to, żeby zaznaczyć, <laughs> coś udowodnić. Tak szczerze mówiąc, jakby chyba je zapytać co, to one by same do końca nie wiedziały, co one chcą udowodnić.
Nie, chcą udowodnić, jakby to ładnie ująć i żeby być dobrze zrozumianym, ale tam bardzo często jest takie założenie, że skoro ona nie mogła od niego odejść, a on powinien wiedzieć, że ona nie może od niego odejść, on powinien jej umożliwić to odejście albo nie chcieć od niej różnych rzeczy, na które ona nie miała ochoty, a chciał, a ona musiała się na różne rzeczy godzić, bo nie miała takich warunków i nie chodzi o to, że w ogóle nie miała obiektywnie warunków, tylko że no, na przykład stopa życiowa by za bardzo ucierpiała, więc ona no, musiała w tej relacji siedzieć. Jak się okazuje, że to już zostanie poukładane na takim poziomie, że może odejść, no to wtedy właśnie, tak jak powiedziałeś, można to sobie wszystko odbić. Plus jeszcze trzeba uwzględnić średnią różnicę charakterów między kobietami i mężczyznami. Kobiety na przykład są częściej od mężczyzn bardziej ugodowe.
To, że kobiety są częściej od mężczyzn bardziej ugodowe, nie oznacza, że nie mają pretensji o to, że zgodziły się na coś, na co nie miały ochoty. I w komunikacji między mężczyznami to jest oczywiste, że jeżeli ona na coś się zgodziła, to na coś się zgodziła. Żyjemy razem, robimy, wchodzimy w ten kredyt i tak dalej. A tutaj dość często jest sytuacja taka, że ona się zgodziła na to, dlatego że no bo przecież ona chce no, tej strony jego bycia bankomatem i jednocześnie nie chce jego w tym wszystkim. Tego ofiarą, że musi w tym układzie tkwić i dlatego poczekajmy tylko, niech się ten kredyt spłaci. Kiedy ten kredyt się spłaci, no to wtedy możemy sobie wyrównać na rachunki za te wszystkie krzywdy.
No myślę, że część kobiet się bardzo oburzy, słysząc to, <laughs> że one pozostają w relacjach ze względu na sytuację finansową. Natomiast ja szczerze mówiąc mam takie <laughs> same doświadczenia, bo jak rozmawiam z mężczyznami, to się okazuje, że część kobiet przedłuża tą agonię i piekło relacji, daje tylko tyle, ile musi, żeby on nie odszedł, albo żeby nie miał romansu, albo żeby pozostało tak, jak jest. I te kobiety też nie walczą, w sumie ani nie stawiają wymagań tym mężczyznom. Słuchaj, jestem z tobą nieszczęśliwa, jeżeli się nie zmieni to i to, to odchodzę.
Domyśl się, bo to mistrzynie komunikacji.
Tak, nie wymagają od mężczyzn zmiany, same nie odchodzą, bo w sumie mają wygodną sytuację, bo może się okazywać, że to on zarabia, że jakby ona nie musi się o to martwić i dopiero często jak dochodzi do jakiegoś <laughs> mega zgrzytu, albo ona się w kimś zakochuje, albo on poznają kogoś innego, albo rzeczywiście dochodzi do jakiegoś takiego cierpienia, które już jest nie do zniesienia, to coś robią. Ale z mojej perspektywy, tak jak jesteśmy z mężczyznami na grupach, to zazwyczaj to, co słyszę od chłopaków, zrobiłem to 5 lat za późno, 10 lat za późno, szkoda, że zmarnowałem tyle czasu, a zazdroszczę wam, że wy jesteście tacy młodzi, bo ja już to mam 5 dych, już 20 lat w tym siedzę i powinienem z tego wyjść. I jest taki rodzaj u mężczyzn, jak myślisz w ogóle, z czego to wynika, ten rodzaj takiego zamrożenia u mężczyzn i braku pozwolenia na to, że w sumie to jest ich życie, że oni każdego dnia mogą wstać, wyjść z tego wszystkiego, a jednak tego nie robią.
Ja jestem dość często podejrzewany o to, że bardzo nie lubię pań reprezentujących ideologię na F.
Mhm.
A ja bardziej od pań reprezentujących ideologię na F nie lubię panów reprezentujących ideę, jakby to ładnie nazwać w dzisiejszych czasach, konserwatywne. Ponieważ z jednej strony mamy panie na F, które mówią, że mężczyźni za wszystko odpowiadają i to jest jedna strona tej monety, a z drugiej strony mamy współczesnych konserwatystów, dla których jeżeli ty zdradzasz żonę, no to jesteś świnie, jesteś temu wszystkiemu winny, a jeżeli twoja żona zdradza ciebie, to też jesteś beznadziejny, bo gdybyś zadbał o wszystkie jej potrzeby, to ona by tego nie zrobiła. I prawda jest taka, że no, to się przejawia na przykład w tym, jakie filmy lubią kobiety, jakie filmy lubią mężczyźni.
Mhm.
Mężczyźni naprawdę lubią filmy, w których główny bohater poświęca się za wszystkich wbrew całej tej reszcie, no i tak, no Jezu, piękna śmierć na sam koniec, rozsiekajcie mnie i tak dalej, no jest to odejście, jeszcze później mamy tą piękną scenę z łodzią, mamy tą scenę z łodzią wikingów, gdzie wszyscy te strzały puszczają, to jest coś, co do nas przemawia na poziomie instynktownym.
Jeszcze lepiej umiera na koniec. <laughs> Tak. I zostawia młodą, piękną wdówkę.
Były też w Stanach takie doświadczenia, gdzie pytali się studentek i studentów, co myślą o swoim sublokatorze. No i dziewczyny twierdziły, że jest cudowna, wspaniała i tak dalej, nie miały do niej zastrzeżeń w kwestionariuszu, czy będziesz z nią za rok mieszkała?
Mhm.
Nie.
Mhm.
Natomiast pytali się chłopaków, czy masz zastrzeżenia do swojego tego współlokatora? Tak, robi to, to, to i tym mnie wkurza. Będziecie w przyszłym roku mieszkali razem? No tak, a dlaczego by nie?
Mhm.
I być może tu jest ta różnica. Plus no, mężczyźni są wychowywani w duchu, jak zadowalać mimo wszystko kobietę oraz są wychowywani w duchu, że najwyższą wartością są dzieci. I mężczyźni zasadniczo w to naprawdę wierzą.
Mhm.
Wbrew temu, jaka jest narracja odnośnie tego, że no, mężczyźni są straszni, bo dług w funduszu alimentacyjnym jest dość wysoki. Na razie odłóżmy na bok zastanowienie się, dlaczego ten dług w funduszu alimentacyjnym jest taki wysoki i jakiego odsetka mężczyzn on dotyczy i jak wygląda sytuacja, kiedy to mama jest zobowiązana do płacenia alimentów.
Mhm.
Skoro obowiązek, honor i tak dalej nakazuje w tym wszystkim siedzieć, no to on w tym wszystkim siedzi. Czasami dochodzi do wniosku, że no kurczę, to jest moje życie, kiedy poznaję jakąś dziewczynę, dzięki której orientuję się, że to może jednak wyglądać inaczej. Tylko wtedy dla całego świata zewnętrznego, no to on będzie winny, bo przecież to, że on był źle traktowany w relacji, dla wszystkich na zewnątrz wygląda jako norma, a to, że on nagle postanowił to wszystko powywracać do góry nogami, dlatego, że był w tym wszystkim nieszczęśliwy, no...
Mhm. To jest egoizm i brak odpowiedzialności.
Tak, ale szczęśliwa mama, szczęśliwe dziecko, także no.
Mhm. Znaczy, ja tak wiem z mojej praktyki, że no jednak duży udział tu mieli nasi nieobecni ojcowie i matki, które sobie zrobiły z synów partnerów i tak wytresowały tych synów, że jego głównym celem miało być zajmowanie się emocjami mamy, troszczeniem się o nią i rezygnowanie z takich męskich potrzeb i bycia z mężczyznami na rzecz no, bycia odpowiedzialnym za jej emocje. Mamy sobie tak wychowywały synów po to, żeby ci synowie nie zostawili ich na starość, żeby miał się nimi kto zajmować. I często ci mężczyźni trafiają potem, wybierają sobie dokładnie takie same kobiety, a nawet jak nie wybierają sobie takie same, to te dziewczyny są sprytne, obserwują, jak mamusia nim zarządza. Bardzo szybko się <laughs> uczą, co działa, co jest skuteczne, jak można nim zarządzać. No i wprowadzają tych mężczyzn, robią tak zwany ghosting, czyli po prostu <laughs> pokazują mu, że on popełnia tak dużo błędów, że 10 lat temu poszedł z tym kolegą na piwo, a miał nie pójść i tak dalej, i tak dalej.
Kłótnie mające charakter historyczny.
Dokładnie. I teraz jak ja rozmawiam z mężczyznami, to z mojej perspektywy jest tak, że dzisiaj większość mężczyzn w Polsce zaniża swoją wartość. I w ogóle nie wie, w tym sensie, że gdyby tylko się o siebie trochę zadbali, ogarnęli się, to często mają jakieś firmy czy jakieś kariery. No generalnie to są fajni mężczyźni, może czasami troszeczkę zaniedbani, ale gdyby o siebie zadbali, no to spokojnie na dzisiejszym rynku randkowania, gdzie jednak to 80% kobiet <laughs> szuka 10% mężczyzn, to jeżeli ci mężczyźni się trochę wybiją ponad średnią, No to mają dostęp do bardzo dużej ilości kobiet i mogą wybierać. I ja wiem, jak mężczyźni, z którymi ja pracuję, jak oni przejdą ten proces, to spotykają fajne, dobre, ciepłe dziewczyny, które o nich dbają i mają całkiem inny stosunek do nich niż te poprzednie partnerki, nie? Ale wielu mężczyzn jest właśnie w tej takiej historii z klapkami na oczach, że muszę to znosić, muszę w tym żyć. No i bardzo często, żeby to wytrzymać, no bo tego się nie da wytrzymać tak normalnie, więc albo zaczynają pić, albo uciekać w pornografię. Zawsze uciekają.
Męska depresja objawia się między innymi ryzykownymi zachowaniami, zarówno z używkami, jak i ryzykownymi zachowaniami seksualnymi.
Tak. Mhm.
To tutaj na pierwszy rzut trzeba rzucić. A tutaj to, co mówiłeś, to jest właśnie konflikt wartości. Więc ja bym zaproponował mężczyznom przewartościowanie świata. Nie z powodów etycznych, ale z powodów czysto praktycznych.
Mhm. Na jakie?
No, jest takie chyba hiszpańskie określenie cojones.
<laughs>
I wydaje mi się, że warto zacząć uważać za najwyższą wartość swojego życia cojones. Nic nie może być więcej warte od tych cojones z tego powodu, że jeżeli to coś dysponuje wyższą wartością niż cojones, to posłuży do ich ucięcia.
Mhm.
A dlaczego to jest wybór praktyczny? No bo jeżeli masz robić za, no, w cudzysłowie nazwijmy to, za głowę rodziny i nie na zasadzie takiej, że kogokolwiek do tego przymuszasz, tylko oni chcą, żebyś był tą głową tej rodziny, bo jesteś dla nich atrakcyjny, no to cechą każdego takiego atrakcyjnego mężczyzny jest to, że on to właśnie posiada. I też trzeba pamiętać, że w relacji z dziećmi liczy się nie tylko ten moment, kiedy one są malutkie, bo malutkie dzieci mają to do siebie, że lgną do rodziców.
Mhm.
I duża część konfliktów około takich rozstaniowych, rozwodowych bierze się z tego, że dziecko dość często chce zadowolić oboje tych rodziców. Jak mama jest nakręcona na tego tatę i widzi, że mama chce coś tam uzyskać od tego dziecka, to gdzieś tam dziecko może jej półgębkiem rzucić, że tam coś takiego złego się dzieje. Z kolei u taty podobny mechanizm może się pojawiać, gdzie on nakręcony też może z jakichś tam półsłówek wywnioskować, że tam się dzieje znacznie gorzej niż się dzieje, że jest znacznie trudniej niż jest. I w tej sytuacji no, trzeba pamiętać, że życie z tym dzieckiem będzie, nasza relacja z nim będzie obejmowała okres dłuższy niż na przykład powiedzmy do tych 8 lat. Później mamy na przykład okres nastoletni, okres buntu, a później jeszcze to dziecko staje się osobą dorosłą, gdzie z tym dorosłym dzieckiem też chcielibyśmy mieć jakąś relację.
Mhm.
I na przykład jeżeli jest się tym mężczyzną, który dla tego dziecka zrobi absolutnie wszystko i będzie znosił różne upokorzenia i będzie znosił różne złe traktowania, to małe dziecko będzie do takiego mężczyzny lgnęło. Nastolatek już takiego kogoś no, powoli będzie przestawał go szanować i to jest droga do zniszczenia tych relacji. Więc poświęciłeś się dla czegoś, co i tak w perspektywie możesz stracić, dlatego że w niewłaściwy sposób się poświęciłeś. Złożyłeś niewłaściwą ofiarę ze swojego życia.
Ze swoich cojones.
Tak, no Jak się kłócę z tymi często konserwatystami, to staram się im przedstawić taką wizję, że no, cojones nie są wam dane. Są wam prawdopodobnie zadane przez Najwyższego. Chociaż ci, którzy czytali książki Howarda o Conanie Barbarzyńcy, to mi się bardziej podoba wersja tego ich głównego boga, który mówił, że no, masz rozwiązać zagadkę swojego życia. No i właśnie to jest też droga do wyjścia z męskiej depresji, no bo twoje życie jest epicką wyprawą, w którą ruszasz i może napotkasz na tej drodze na trudne sytuacje, może po drodze stracisz rodzinę, może po drodze stracisz dzieci.
Mhm.
Nie dlatego, że była wojna i że zginęli, tylko po prostu, no bo te relacje się rozleciały, bo mogą się rozlecieć w trakcie rozwodu. Przestań na to patrzeć na tej zasadzie, że to jest koniec twojego życia i koniec absolutnie wszystkiego. Patrz w trochę szerszej perspektywie.
Tak, ja się z tym zgadzam i to fajnie jest, wiesz, jak mamy męską grupę, przychodzi mężczyzna, który jest na tym etapie, że on się nie, no już ma dość, ale się nie rozstanie, bo dzieci są najważniejsze. I potem są tam mężczyźni, którzy są już rok, półtora roku, dwa po tym rozejściu i mówią: stary, żałuję, że tak późno i że w ogóle to wcale nie jest takie przerażające, poukładałem sobie te relacje <laughs> z dziećmi i w końcu odzyskałem kontrolę nad swoim życiem, jestem szczęśliwy. I to jest fajne, że to nie ja to mówię, tylko po prostu normalni mężczyźni, którzy przeszli tą <laughs> ścieżkę. Natomiast
Znaczy, rzućmy od razu na początku, co jest najważniejsze w trakcie sprawy rozwodowej, w trakcie, kiedy właśnie sypie ci się rodzina. Czy walczenie, aby w tym momencie utrzymać za wszelką cenę kontakt z tym dzieckiem, bo ci je partnerka gdzieś tam zabrała, czy może jednak przypilnowanie, żeby cię to tak nie rozwaliło, że zbankrutujesz po drodze. Bo przykro mi, panowie, ale kwestia jest taka, że będziecie z tego rozliczani.
W pełni się z tobą zgadzam, tak. Mhm.
W sądzie rodzinnym pierwszy obowiązek ojca to jest płacić alimenty. Jeżeli go na te alimenty nie stać, jak to cię nie stać?
Idź do roboty.
Tak, jak mężczyzna z dwiema narekami może twierdzić, że nie stać go na alimenty?
<laughs>
To żarcik głupi. Mam takie poczucie humoru i
Ale mi się podoba. Wiesz co, ja tak w ogóle, <clears throat> jak <clears throat> rozmawiam z mężczyznami na ten temat, to ja tak nie do końca kupuję, że to dla dzieci. To jest bardzo często wymówka tych mężczyzn i nie chodzi mi o to, że neguję jakby miłość mężczyzn do swoich dzieci. Natomiast jak zaczynamy kopać dla dzieci, dla dzieci, dla dzieci, ale co jest pod tym, nie? I tam zazwyczaj się pojawia lęk przed tym, że już takiej nie znajdę. Lęk przed tym, że będę samotny. W ogóle niechęć wejścia w tą przestrzeń potrzeby <laughs> budowania tego życia na nowo. Jak ja w ogóle będę wyglądał? Wszyscy będą myśleli, że stracę wizerunek, zwłaszcza jak ktoś ma taki, piastuje taki zawód, że mu potrzeba tego wizerunku domu, dzieci, że on jest taki stabilny i dojrzały. No to okazuje się, że te dzieci są taką bardzo wygodną przykrywką, a tych lęków takich prawdziwych tam jest <laughs> dużo więcej i moim zdaniem to często też wynika trochę z zaniedbania siebie, z braku umiejętności interpersonalnych, z braku umiejętności po prostu poznawania kobiet, bycia atrakcyjnym mężczyzną dla nich, łatwością wchodzenia w te kontakty, radzenia sobie w tej przestrzeni związkowej, randkowej i cały ten pakiet powoduje, że to ja już w tym zostanę i będę mówił, że ja się poświęcam dla rodziny i dla dzieci. I bardzo często tak jest. To jest jeden aspekt. A drugi aspekt jest taki, że Często mężczyźni są niesamowicie <laughs> zaangażowani emocjonalnie w tą walkę o dzieci, bo <laughs> ja wprowadziłem takie standardy, super szkoła, zajęcia, a ona mi na złość to wszystko niszczy, to dziecko będzie zaniedbane, nie będzie wyedukowane. I to też jest coś takiego kontrintuicyjnego, co ja radzę mężczyznom, mówię, słuchaj, przestań się tak spalać. Zostaw to. Zostaw, niech ona sobie zrobi co chce. Nawet jeżeli zaniedbacie <laughs> edukację tego dziecka na 2-3 lata, uwierz mi, dzieci też są mądre. Z czasem ty sobie poukładasz życie, będziesz rozluźniony, będziesz zadowolony, będziesz spełniony, a ta kobieta będzie w coraz większym jadzie, nienawiści i takiej destrukcji, autodestrukcji i to będzie emanować z niej, bo bardzo często kobiety zostają w takim stanie i to dziecko z czasem samo wyczuje, gdzie ono chce być, z kim ono chce być, a zwłaszcza im będzie starsze, tym...
Znaczy z liczeniem na to, że starsze dziecko dobrze wybierze, to nie.
Nie?
Ale znowu dlaczego?
Czemu nie?
Bo czasami wybiera po prostu tą mamę, chociaż ona jest gorsza, bo powstaje między dzieckiem a nią taka brudna wspólnota na tej zasadzie, że ja od ciebie nigdy niczego nie będę wymagała.
A, w tym sensie, no, że ona go kupuje.
No, jesteś synem, który nigdy o nic nie musi się postarać, nigdy nie będziesz atrakcyjny dla żadnej kobiety, no ale za to mamusia za ciebie zrobi wszystko. Mamusia będzie narzekała, że jesteś taki, siaki, owaki, ale ten obiadek pod nos podsunie, RTX-a do kompa gamingowego jak trzeba będzie kupi, no i wyhoduje z ciebie takiego no kapłona troszeczkę. A chciałem wrócić jeszcze...
Okej, ale z tym się zgadzam, tylko ci powiem, że to jest część, ale część jednak ja mam takie doświadczenie, że synowie koło 14-15 roku życia sami wybierają, że chcą już mieszkać z ojcami. Już mają dość tego, co się tam działo.
Tak, jeżeli wybierają też znowu jako wartość w swoim życiu te cojones, o których wspomniałem wcześniej.
Mhm.
Z kolei mężczyźni, którzy są ogólnie, obiektywnie rzecz biorąc atrakcyjni, ale pod spodem jest ten głód, nazwijmy to głodem no, relacyjnym kobiety i tak dalej. Oni, jeżeli nie postawili cojones jako wyższej wartości, dość często sami na przykład niszczą sobie relacje z dziećmi, bo nowa partnerka sobie tego nie życzy.
Mhm.
I on kierowany głodem, no tutaj był głodny w relacji małżeńskiej, znalazł sobie taką, która go tam czasami troszeczkę dokarmia, ale ma swoje warunki. Jednym z tych warunków jest to, że no na przykład no, tych dzieci to tutaj za dużo jest.
Mhm.
Ona tego za bardzo nie chce.
Mhm.
No jeżeli facet jest autentyczny w tym, co robi i właśnie kieruje się, jest właśnie autentyczny, kieruje się samym sobą, no to on jej odpowie, no słuchaj, moja droga, brzmisz jak moja druga była żona, ale ty byłeś raz żonaty. No tak. Ale ty brzmisz jak moja druga żona.
Mhm.
I tak na dobrą sprawę, jeżeli mamy takie podejście do życia, to spada prawdopodobieństwo, że wylądujemy w trudnych sytuacjach.
No tak, tylko zobacz, że to wynika z tego, że ci mężczyźni nie odrabiają zadania domowego. Pierwszy związek nie wychodzi, jest tam to, co się dzieje i tak naprawdę jeżeli my wszyscy...
Jest to rada od razu dla wszystkich moich znajomych dziewczyn, które szukają idealnego kandydata na męża. Facet w trudnym rozwodzie, gdzie on był właśnie w miarę ogarnięty, ona była z niego niezadowolona, ona go niszczy. Jest idealny, bo on natychmiast chce wskoczyć w rolę tego męża. Wystarczy troszeczkę okazać mu uczucia i tylko będzie się miał na głowie skomplikowaną sprawę rozwodową, którą trzeba w dużej części żyć.
Mhm, masz rację.